Zanim dziadek umarł, zdarzyła się jedna dziwna rzecz. Na kilka miesięcy przed jego śmiercią poczuł ogromną potrzebę podzielenia się swoim niezwykłym snem. Było to o tyle zaskakujące, że człowiek, który nie wyrażał swoich emocji i uczuć, nagle zaczął mówić o miłości, o błogości w jego śnie. Skąd taka nagła chęć podzielenia się swoim snem? Zapraszam Cię na odtworzenie jego snu na kilka miesięcy przed jego śmiercią. Dziadek znajdował się na plaży. Piękny, słoneczny letni dzień. W tle było słychać delikatny szum fal, a w powietrzu unosił się zapach soli morskiej. Mówił o tym, że czuje się tam bardzo dobrze. Nic dziwnego, bo była to jego ulubiona pora roku. Spacerując sobie wzdłuż wybrzeża, podziwiając widoki, zauważył w oddali elegancki statek. Można go nazwać statkiem wycieczkowym, ponieważ było widać, jak ludzie sobie po nim chodzą. Ciekawość zaprowadziła go pod wejście. Statek jeszcze był zacumowany, można było do niego wejść, co też uczynił. I tutaj, wchodząc na pokład tego statku, opowiadał, jak czuje się dobrze, jak poczuł nagły przypływ ciepła, miłości, błogości. Nie wiedząc jeszcze, co dokładnie się wydarzyło, postanowił ten statek zwiedzić. Jak się okazało, spotkał na nim swoich przyjaciół sprzed lat. Przyjaciół, którzy już od jakiegoś czasu nie żyli. Atmosfera przyjaźni i szczęścia, jaka go wtedy otaczała, była niesamowita. Był w stanie porozmawiać z nimi, przypominając sobie stare czasy. Odczuwał radość, której nie doświadczył od lat, jakby był znów młody. Przyjaciele również byli szczęśliwi, że mogli go zobaczyć. Mówili, jak to dobrze go znowu widzieć i wspominali swoje przygody, szkołę, wspólne wypady. Atmosfera była szczęśliwa i nostalgiczna. I wtedy jeden z przyjaciół powiedział, że statek niedługo wypływa, ale on niestety nie może się z nimi zabrać w rejs. Te słowa zasmuciły dziadka, który nie miał zamiaru opuszczać tego wspaniałego miejsca, tego statku. Była to wtedy ostatnia rzecz, jaką chciałby zrobić. Myśl, że miałby opuszczać ten statek, była okropnie przygnębiająca. Kiedy chciał się dowiedzieć, dlaczego nie może z nimi zostać, jeden z przyjaciół odpowiedział mu, że nie ma go wpisanego w księgę pokładową.
Lecz dziadek próbował przekonywać przyjaciół o tym, żeby jednak mógł zostać. I wtedy przyjaciel zaproponował, żeby jeszcze raz sprawdzić księgę, o której wspomniał. W tym celu udali się do kapitana statku i poprosili o sprawdzenie tejże księgi. Przyjaciel otwiera tą książkę, wertuje strony, czyta po kolei imiona, nazwiska i zwraca się do mojego dziadka. Niestety, przyjacielu, nie jesteś wpisany w tą księgę pokładową. Nie możesz tu zostać. To jeszcze nie twój czas. Ale delikatnie uśmiechając się, dopowiedział: ale jesteś wpisany w rezerwie. Po tych słowach dziadek z żalem musiał opuścić ten wspaniały statek. Zrobił to z ciężkim sercem, ale jak opowiadał, także z pewnym poczuciem spokoju, jak gdyby wiedząc, że jego miejsce jest przygotowane i czeka na niego, lecz jeszcze nie teraz. Kilka miesięcy po tym śnie dziadek zmarł. Czyżby tym razem był wpisany na tą księgę pokładową? Może to właśnie było pożegnanie i pewna obietnica, że kiedyś znowu spotka swoich przyjaciół na tamtym wspaniałym statku. Trudno nie oprzeć się wrażeniu, że sen ten był w pewien sposób proroczy. Wygląda na to, no właśnie, czy mogło to być jakaś wiadomość, jakaś wskazówka? Skąd wziął się taki sen? Jakie uczucie musiało w nim się wytworzyć, żeby z zatwardziałego mężczyzny wyszły takie słowa bez odrobiny wstydu? To wszystko zdaje się łączyć w logiczną całość, ale z drugiej strony ciężko w to uwierzyć, że przed śmiercią człowiek może dostać jakiś znak. Co wy o tym myślicie? Może ktoś bliski również opowiedział wam tego typu tajemniczą opowieść o śnie. Zostawcie komentarz z wiadomością, wysyłajcie swoje historie, a po więcej takich opowieści zasubskrybuj i daj lajka. Do zobaczenia przy rozwiązywaniu kolejnej tajemniczej historii.